Cześć, tutaj telewizja studencka Styk i lecimy dziś na MotoClassic. Chodźcie z nami.
Jesteśmy tutaj, ponieważ jesteśmy fanami motoryzacji. E, też mamy parę fajnych samochodzików, którymi jeździmy na co dzień i też chcemy sobie pojechać, zobaczyć coś nowego, spotkać fajnych ludzi, którzy, z którymi podzielamy tą pasję do motoryzacji.
Co wam najbardziej wpadło w oko?
Co najbardziej wpadło w oko? Ehm, no...
Myślę, że Ferrari dla Ferrari.
Ferrari dla Ferrari, no. No ogólnie jakby asortyment tych wszystkich Ferrari tutaj jest jedna z moich ulubionych jednak marek samochodów. A to dla Ferrari, które tam stoi z tyłu, to zdecydowanie moje, powiedzmy, że top jeden. Tak poza tym to myślę, że też skala tego całego wydarzenia jest bardzo imponująca. Ilość tych samochodów robi samo wrażenie. Niekoniecznie patrząc na pojedyncze modele, chodzi o całokształt tego przedsięwzięcia.
I, i...
Lubimy samochody, poznawać właśnie historię, tak jak też my poznali historię samochodów Tatra, o której nie wiedzieliśmy zbyt wiele, więc była okazja czegoś się nowego dowiedzieć, rozwinąć też ten temat.
Czyli wydarzenie cieszy nie tylko oko, ale też rozszerza generalnie wiedzę.
Tak, tak, dokładnie. <laughs>
Motoryzacja stała się nieodłączną częścią życia człowieka. Mało tego, nawet po odejściu z tego świata motoryzacja odwozi nas na ostatnie pożegnanie i będziemy mieli za chwilę okazję porozmawiać sobie o karawanach i ich specyfice. Na naszym tle znajduje się zabytkowy karawan z początku dwudziestego wieku i już za chwilę przybliżymy Wam nieco więcej ciekawostek na temat karawanów. Jaką popularnością cieszą się dzisiaj karawany? Tutaj, na tym zlocie.
Na zlocie tak, i na co dzień, i na zlocie cieszą się ogromnym zainteresowaniem. No jednak jest to ten element funeralnej motoryzacji, który no, jest nie do ominięcia podczas ceremonii pogrzebowej. Także na pewno ludzie mają okazję zobaczyć tutaj ten karawan z bliska, bez strachu, bez tabu, bez negatywnych emocji, które no, zazwyczaj kojarzą nam się podczas ceremonii pogrzebowych. To, że spełniają taką funkcję, jaką spełniają, to nie znaczy, że nie możemy ich podziwiać i cieszyć oko designem, rzemiosłem, sposobem wykonania. Karawan konny, który stoi za nami, został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset piątym roku. Wiemy to stąd, jesteśmy drugim właścicielem, ale wiemy to stąd, ponieważ restaurowaliśmy go i pod tymi drewnianymi zdobieniami odnaleźliśmy datę produkcji w fabryce niemieckiej Neustadt. Sami się zastanawiamy, jak wiele osób odbyło ostatnią podróż właśnie tym karawanem. U nas on jest również w ofercie. Od czasu do czasu zdarzają się klienci, którzy Bardzo by chcieli i ostatecznie realizują tą potrzebę wypożyczenia karawanu na swoje ceremonie pogrzebowe, swoich bliskich. Także zaprzęgamy wtedy do niego konie, przystrajamy kwiatami i karawan jest w użyciu. I na koniec noga z gazu. Jeszcze zdążysz się z nami spotkać.
Dziękujemy, że byliście na naszej relacji z MotoClassic. Mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj wspólnie za rok. Dziękujemy organizatorom za zaproszenie. I jest to bardzo fajna impreza, która łączy zarówno takich niedzielnych fanów motoryzacji, jak i stare wygi znające się po prostu zarówno na historii, jak i współczesności. Jest to świetne miejsce, nie może was zabraknąć na tego typu wydarzeniach w przyszłości. Pozdrawiamy! Telewizja Studencka Styk. Niby Wrocław, a jednak Warszawa.